Dzień dobry, Nancy i Britney. Wyspane? Czemu jesteście w klatkach? I co to za dziwne przyciski na ścianach? Kto to jest? Możesz powiedzieć dziewczynom, jak mają się stamtąd wydostać, panie klaunie? Chyba sugeruję, żeby Britney nacisnęła jeden z przycisków. Nie ma zbyt dużego wyboru, więc warto spróbować. Co to, Nutella? Brzmi całkiem nieźle. Ojej, czy widzieliście kiedyś tak duże wiadro Nutelli? Co za odlot! Tak, nawet pan klaun nie mógł się oprzeć. To jest pyszne.
Mmm, yummy.
Co on robi?
Oh my god.
Uważaj, Britney! O nie, teraz jest cała w Nutelli. Chociaż to nie jest takie złe, co? Podobno kąpiele w czekoladzie są zdrowe. I na pewno pyszne. Jestem teraz cała w czekoladzie. Chwileczkę.
Yummy.
Jestem teraz cała w czekoladzie. To niesamowite. Zgadza się, Britney, jesteś szczęściarą. Już niedługo dowiemy się, co dostanie Nancy. No, Nancy, naciskaj. Co my tu mamy? Tęcza? Co to znaczy, panie klaunie? Jakie to jest piękne. Chyba w prognozie był tęczowy deszcz. Ostrożnie, Nancy.
Oh my god.
Pan klaun nie szczędzi farby. Nancy wygląda teraz dosyć jaskrawo. Powiedziałabym nawet, że wygląda tak, jakby wpadła do kałuży. Nie ma się z czego śmiać. Ostrożnie, Britney, ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Nacisnęłaś dwa guziki naraz. Co się teraz stanie? Miód? Jaka ogromna beczka z pysznym, słodkim smakołykiem. Britney, łap! Tylko spójrzcie, ile miodu wylało się na Britney. Czy ten miodowy prysznic kiedykolwiek się skończy? To musi być naprawdę dobre. Co tam dalej? Pióra? O nie! Pióra nie są jadalne. Zaraz to wszystko przyklei się do lepkiej skóry. Biedna Britney. Britney, wyglądasz jak latający kurczak. Na miejscu Nancy nie cieszyłabym się tak bardzo, przecież jest następna. No wybieraj guzik. No i co tam mamy? No właśnie o tym mówiłam. Trochę za wcześnie było się ekscytować. Spójrzcie na tego ogromnego zielonego slajma. Jak się rozciąga. Ble! Wybacz, Nancy, ale będziesz musiała wykąpać się w tym slajmie. To obrzydliwe. Nie zapominaj o oddychaniu. No i proszę, to się nazywa pech.
Oh my god.
Britney, nadszedł czas, abyś spróbowała szczęścia. Miała już wcześniej farta. No, poza piórami. Co ją czeka tym razem? Wow, to jest to, o czym myślę? Tak, to brokat. Jaki piękny. I jak go dużo. Kto zamawiał prysznic z niebieskich cekinów? Na pewno nie ja.
Oh my god.
Na zdrowie, Britney. Te cekiny nawet ci pasują.
Wow, to jest naprawdę piękne. Chyba powinnam częściej nosić niebieski brokat. Całkiem mi w nim do twarzy. Dobra, wystarczy już tego zachwycania się sobą. Czas na dalszą zabawę. Naciśnij przycisk, Nancy!
Oh my God.
Okej, zobaczmy. Wow, to strzelająca posypka. Ona tak fajnie eksploduje w ustach. Dobra, otwórz szeroko buzię, Nancy. To będzie dobre. O tak, chyba zorientowała się, że sypie się na nią coś smacznego. Ale super! Wygląda na to, że Britney też chce trochę wybuchowej posypki. Sorry, Britney, ale dzielenie się takim smakołykiem nie było w planach Nancy. No i po wszystkim paczka się skończyła. Czas na kolejną rundę. Teraz twoja kolej, Britney. Kto wie, może i ona dostanie coś smacznego? Ups, tak, to naprawdę przysmak, ale dla kotów, a nie dla ludzi. Patrzcie, ile tu jest tego kociego jedzenia. Wystarczy, by nakarmić ze 100 kotów. Albo jedną Britney. Fu, to obrzydliwe. Oj, jaki osobliwy zapach. Dobrze, że już się skończyło. Nancy nie śpi! Pospiesz się i uderz w przycisk. Z niecierpliwością czekamy, co wylosowałaś. Jajka? Ojej, pan klaun jest pełen niespodzianek. Spójrzcie na ten ogromny koszyk z jajkami. Nie mogę uwierzyć, że to wszystko spadnie na Nancy. O nie! Uważaj! To będzie bolało. I będzie bardzo nieprzyjemne. Ojej! Jak dużo jajek. Chyba jedno wpadło prosto do ust Nancy. Nie powinnaś nabijać się z przyjaciółki Britney. Bum! Co za celne trafienie. O nie! Britney przypadkowo nacisnęła tyle przycisków. Co się teraz stanie? Ojej! Kola? Brzmi dobrze. Kto nie lubi coli? Zwłaszcza gdy jest jej tak dużo. Cóż, panie klaunie, czas podać Britney ten orzeźwiający napój. Ojej! Co to? Lepiej spróbuj. Britney zrozumiała, że leje się na nią pyszna kola.
Yummy.
Jakie to jest dobre! Minusem tej zabawy jest to, że Britney jest teraz cała mokra. Ale było warto. Ojej, a co to? Mąka? Całe wiadro mąki. Lepiej uważaj, Britney, zamknij buzię. To nie będzie dobre. Spójrzcie na ten deszcz z mąki. Biedna Britney. Następnym razem będziesz miała szczęście. Panie klaunie!
Nancy, znowu śmiejesz się ze swojej przyjaciółki? Bum! Ups, znowu dwa przyciski. Co nas czeka tym razem? Wow, czy widzieliście kiedyś tak dużą puszkę z bitą śmietaną? Co za szczęście. Ciekawe, ile kremu może się tam zmieścić. Sprawdzimy. No to lecimy. Nancy nie zdaje sobie sprawy, jakie ma szczęście. Jest już cała w bitej śmietanie. Czy to wszystko? O nie, pan klaun ma dla naszej bohaterki jeszcze jeden prezencik. Słodka posypka. Przy okazji świetnie komponuje się z bitą śmietaną. Pychota. Ale super! Słodki deszczyk się skończył i Nancy może zajadać się swoim smakołykiem. Ale wygląda na to, że mamy tu złodzieja. Britney, to nie fair. Chociaż Nancy ma tyle bitej śmietany, że nawet nie zauważy. Czas nacisnąć przycisk, Britney. Dobra, co my tu mamy? Ojej, pikantny makaron. I to taka duża paczka. Mam nadzieję, że Britney lubi ostre jedzenie, bo zaraz dostanie górę bardzo pysznego, ale pikantnego makaronu. No to jedziemy!
What?
Ojej, czy widzieliście kiedyś coś takiego? A więc tak właśnie wygląda makaronowy deszcz. Britney chyba smakuje. Tylko nie przesadź, to jest bardzo ostre. Ostrożnie, panie klaunie. Britney wznieciła pożar, potrzebujemy natychmiast wody. To powinno ją ostudzić. Britney, już ci lepiej? Następnym razem uważaj na ostre potrawy. Nancy, chyba nadszedł czas, by wcisnąć guzik. Nie możemy się doczekać, żeby zobaczyć, co dostaniesz. Ojej, to coś nowego. I wybuchowego. Wow, jakie piękne. Pan klaun wie, jak urządzić prawdziwą imprezę. Co dalej? Jakiś klucz? Wygląda na to, że Nancy może użyć tego klucza, żeby wydostać się z klatki. Proszę bardzo, dobra robota. Cóż, Britney, będziesz musiała się jeszcze pomęczyć, żeby dostać swój klucz. Rozchmurz się, też będziesz miała szczęście. O nie, jaki mały pączek. A ja mam normalnego pączka. Spójrzcie na to, będziecie w szoku. Mam ogromnego pączka. Co? Nancy, zaczynaj.
Ojej, nie miałam szczęścia. Jest taki mały, ale taki pyszny, palce lizać. Skończyłam. Ted, kontynuuj. Pewnie. Pączek, zobaczcie, jak to robię. Hop, i skończyłem. Eni, teraz ty. Tak, oczywiście, ale od czego by tu zacząć? Ojej, ten pączek jest bardzo ciężki. Co by tu wymyślić? Wiem. Miałam tu gdzieś puder. Ups. A teraz podniosę tego pączka jak prawdziwy siłacz. No i go oczywiście zjem. Dam radę. Nikt mnie nie powstrzyma. No to zaczynam. Dalej, Eni, wierzymy w ciebie. Udało mi się. O nie, tylko nie motyl. Ojej, ja spadam. Wszystko w porządku? Tak, nic mi nie jest. Ale dlaczego? Znowu mam małą porcję. A ja mam marshmallow w normalnym rozmiarze, super. A ja mam ogromną piankę. Już nie mogę się doczekać, kiedy ją zjem. Nancy, może zaczniesz? Oczywiście, że zacznę. Mam pomysł. Wiem, co zrobić, żeby moja pianka była smaczniejsza. Użyję malutkiej kuchni mojej lalki. Co to za zapach spalenizny? Ej, Nancy, patrz! Co się dzieje? Ojej! Mam teraz spaloną patelnię i piankę. Nic na to nie poradzisz i tak musisz to zjeść. No dobra. Fu, co za okropny smak. Przestańcie się śmiać. Kontynuuj, Eni. Nie ma problemu. Mam zupełnie normalną piankę. Nabiję ją na szpikulec i troszkę podgrzeję. Gotowe. Muszę tego spróbować. Ojej, jakie pyszne. Skończyłam. Teraz ty, Ted. Dzięki, Eni. Przyrumienimy tę pianeczkę. Kurczę, ten płomień jest jakiś mały. Nie mam tyle czasu, ale wiem, co mi pomoże. Patrzcie, drogie panie. Wróciłem z moim miotaczem ognia. Teraz usmażymy to maleństwo. No, od razu lepiej. Gotowe. Spróbujmy. To jest obłędnie pyszne. Wspaniałe. Dziewczyny, możecie mi zazdrościć.
To najmniejszy popcorn, jaki kiedykolwiek jadłem. No to ja rozumiem. Ted, Eni, będziecie w szoku. Mam ogromne wiadro popcornu. Ekstra. Jest ogromne, zwłaszcza w porównaniu z moją porcją. Ale mam pomysł, co robić. Mam przecież promień, który powiększy wszystko, co zechcę. Muszę to tylko włączyć. Widzicie? Ojej, co się stało? Dlaczego to nie zadziałało? Bezużyteczna maszyna. Dobra, zjedzmy to w ten sposób. Smaczne, ale jakoś mało. Kontynuuj, Eni. Nareszcie można coś zjeść. Gram w koszykówkę od kilku lat, więc po prostu wrzucę cały popcorn do ust. To będzie super szybkie. Ojej, moja głowa. Co? To wszystko? No dobra. Nancy, teraz ty. Z przyjemnością. Akurat zgłodniałam. O tak, jakie to jest dobre. Jestem w raju. O tak, popcorn sypie się z nieba. To jest niewiarygodne. Co? To wszystko? Ojej, ja spadnę. Nancy, żyjesz? Nie mogę się wydostać. Chwileczkę, pomogę ci. Użyję nożyka do cięcia. Słyszę dźwięk wolności. Hurra! Dzięki, Ted. A co za ubaw! Co to? To jakieś mikrodanie. Wow, mam ogromnego burgera. Nieprawda. To ja mam największego burgera w historii, a to jakiś mikrus. Przestańcie się ze mnie nabijać. Dobra, jak go zjeść? Mam pomysł. Wezmę kilka rzeczy. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Będę potrzebował pudełeczka z Kindera, gumkę i kilka drewnianych patyczków. To jest to, splatamy wszystko i mamy katapultę. Teraz musimy umieścić burgera tutaj i wystrzelić. Najważniejsze to złapać go ustami. Udało mi się! Ale pyszniutki. Nancy, twoja kolej.
Okay.
Oczywiście, jestem taka głodna. Zjem burgera na jeden gryz. Jaki dobry! Ojej, to się nazywa apetyt. No i po wszystkim. Nancy, masz wąsy i brodę na twarzy. Haha, bardzo zabawne. Kto następny? Teraz ja. Nie mogę się doczekać, kiedy tego spróbuję. Tylko jak się do niego dobrać?
Oh no!
Nie. Spróbuję inaczej. Teraz przypominamy sobie lekcję boksu i damy temu burgerowi porządnego kopa. Dlaczego bijesz burgera? Przecież on nic nie zrobił. Robię to dla wygody. Jeszcze tego nie zrozumieliście? Widzicie, jak łatwo go teraz jeść?
Co to jest? Dostałam małą pizzę? A ja dostałem normalną pizzę. A ja mam ogromną! Czy to największa pizza na świecie? Co tak patrzycie? Smacznego! No dobra, zaczynam. Ta pizza jest taka mała, że zjem ją w mgnieniu oka. I to było dobre. Nie śmiejcie się. Ted, kontynuuj. Oczywiście. Pizza, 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 jesteś doskonała. Ależ ten ser się ciągnie, co za zapach. To jest pyszne. Jestem gotowy jeść tylko pizzę do końca życia. Ojej. Zjadłabym chociaż kawałeczek. Może spróbuję. Zostaw to. Chciałam tylko poprawić. Jasne. O, przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Złożę wszystkie kawałki razem, dzięki temu szybciej zjem całą pizzę. O tak, smakuje jeszcze lepiej. Co za maniery. Nancy, zaczynaj. No w końcu.
Awesome!
Ojej. Jestem zachwycona. Nie mogę się zatrzymać. O Boże, Nancy, wszystko w porządku? Mam się świetnie. Właśnie zdałam sobie sprawę, że jestem absolutną fanką pizzy.
Oh, man!
Ojej, co to, kiełbasa? Nancy, chyba jesteś w ciąży z pizzą. Z czego się śmiejecie? Co? Mój płaski brzuch? Gdzie on jest? Ani pomóż mi.
Okay.
Dobra, postaram się, ale niczego nie obiecuję. Nancy, gdzie jesteś? Pospiesz się. O, patrz, co tu mam. No dajesz, Nancy. Jeszcze troszkę. Dasz radę, dasz radę. Szybciej, szybciej, szybciej. Ej, Ted, obudź się. Spójrz na naszą ślicznotkę. Nancy, jesteś idealna. Dzięki, Ted. Sama to wiem. Zróbmy sobie kilka selfie.